Cześć, z tej strony Maniek. Gra, którą widzicie, to jest Ball 2D, a ja będę miał przyjemność komentować turniej, czwartą edycję turnieju Fast Match organizowanego przez Polską Ligę Ball, a konkretnie przez Crasha. Zapraszam. Na pierwszy ogień pierwszej rundy mecz Dawida V z Crazym. No, myślę, że jak na otwarcie turnieju bardzo dobra para, bardzo dobry zestaw przeciwników. No w tej chwili widzimy, że jest niecodzienna sytuacja na boisku, bo mamy Crasha, którego spycha do narożnika w tej chwili Craazy, także no nie widzimy w tej chwili meczu piłki nożnej, a raczej zapasy.
Okay, so last week I had to travel to San Jose on business.
No ale czekamy, aż sytuacja się opanuje i będziemy mogli rozpocząć w końcu czwartą edycję Fast Match.
I called about 3 hotels. They didn't have anything. Apparently there was a rap convention going on or something, but I did call a fourth hotel that had a room for me.
Już jest wszystko w porządku.
I didn't know at the time it was a haunted hotel.
Dawid Villa może rozpocząć. No kilka słów o tym zawodniku, bo przecież no chyba z jego zestawu zawodników jest on najbardziej popularnym graczem Ball 2D.
I mean, I should have guessed it was a haunted hotel because the minute I walked in,
No w tej chwili widzimy zwarcie w górnej części boiska.
there was a huge portrait of this woman named Mary.
No i Craazy, proszę bardzo, 1-0. No myślę, że to jest chyba delikatna niespodzianka.
She was the matriarch of the family that owned the mansion that was the hotel before it was renovated and it turned into this haunted hotel.
Chociaż Craazy też jest dosyć poważanym zawodnikiem w polskim świecie Ball 2D, jest dosyć szybko wybierany w składach na różnych serwerach, no ale już widzimy, Dawid Villa wyrównuje do 1-1.
Now, Mary, she was a spiritualist. She held seances in one of the parlors.
No i bardzo ciekawy meczek na początek
I found myself in one of the parlors.
zmagań o mistrzostwo Fast Match.
There was a little spinet,
Dawid Villa w tej chwili przy piłce. Myślę, że on lekko kontroluje przebieg tego spotkania.
pretty little spinet wood mother of pearl overlay.
Jak widzimy, on jest częściej przy piłce. W tej chwili próbuje po bandzie tutaj coś wskórać, no i bardzo zgrabnie mu to wychodzi, ale Craazy może w każdej chwili go skontrować, tak jak poprzednim razem, także trzeba uważać.
It was a little bit out of tune, but I played it anyway. But the melody it played, it wasn't my melody.
Na pewno jest to też groźny zawodnik. Dawid Villa znowu przy piłce, znowu czekamy, co on zrobi. Po jednej bandzie, po drugiej, znowu po bandzie, no i proszę bardzo, podręcznikowa właściwie akcja, no i mamy 2-1 już w tej chwili. Craazy prowadzi 1-0, no ale już przegrywa, no i będzie musiał w ciągu następnej minuty udowodnić, że jeszcze zasługuje na udział w tym turnieju.
Peter, he works at the hotel. He told me that one night he was working up on the third floor.
No Dawid Villa w lekkich opałach był teraz, ale skontrował słupek, no i co zrobi Craazy?
Now, nobody stays up on the third floor. They don't, have rooms for guests on the third floor, but they have stuff up on the third floor, offices and whatnot up on the third floor.
No jeszcze 50 sekund około. Czekamy, czekamy, co zrobi.
And at 10 o'clock at night when he was there, All by himself up on the third floor, because the offices and stuff are closed at 10 o'clock at night.
Mamy lekkie zamieszanie, no ale Craazy chyba nie ma zbytnio pomysłu na to, co zrobić, żeby tego Dawida Villę pokonać.
The lights went out because the lights automatically go out on the third floor at 10 o'clock at night to save energy. So Peter was up there on the third floor working by himself at 10 o'clock at night.
No i jeszcze Craazy pół minuty.
The lights go out.
Czekamy, co
He's by himself, and all of a sudden on the other side of the door, he hears some knock.
pokażesz, no ale jednak Dawid Villa chyba teraz na defensywę się nastawił. No i mamy 3-1, pięknie skontrował.
That's what Peter told me.
No i Craazy będzie musiał naprawdę tutaj dokonać cudu, żeby jeszcze powalczyć chociażby o remis, o doliczony czas gry.
Denise told me at 3 o'clock in the morning, the phone in her room rang.
No i co pokażesz, Craazy? No i mamy słupek, ależ było blisko.
Just saying.
No jeszcze mogłoby się wtedy przesądzić, no ale niestety mamy 3-1, stety albo niestety, zależy dla kogo. Dawid Villa wygrywa to spotkanie 3-1. Drugi mecz pierwszej rundy Fast Match. FC Barca kontra Bazylinho. No i zaczynamy. FC Barca w koszulce Barcelony, także no myślę, że tutaj no jeszcze przydałaby się gra na poziomie Barcelony i mistrzostwo Fast Match gwarantowane. No ale Bazylinho bardzo dobrze się broni. No, z mojej perspektywy jest to bardziej rozpoznawalny gracz i ja bym tutaj dawał mu więcej szans. No i mamy już 1-0 w 22 sekundzie. Bardzo ładnie tutaj wykorzystał błąd FC Barsy. I zobaczymy, czy zemści się FC Barca. No, próba była dalekiego strzału, no ale tutaj Bazylinho bardzo ładnie, no ale też takimi podstawowymi środkami stara się pokonać FC Barsę. W tej chwili no, czekają w narożniku, nie wiadomo na co, ale liczymy na to, że jeszcze jakieś bramki padną w tym meczu, ależ no tutaj naprawdę niepotrzebny taki chyba, no już powiem szczerze, głupi błąd Bazylinho, że dał sobie po krótkim rogu strzelić gola. No ale <laughs> Barca podarował w tej chwili bramkę Bazylinho. No nie musiał wcale uderzyć do własnej siatki. Ale zobaczymy, co się jeszcze wydarzy. Pozostała minuta. Bazylinho nadal skutecznie dosyć się broni. No oby nie popełnił już takiego błędu jak poprzednio, a myślę, że będzie w następnej rundzie. Czekamy w tej chwili, co się wydarzy. No, dosyć statyczny mecz, chciałbym to tak zauważyć.
Nie dzieje się tutaj może zbyt wiele, ale padły 3 gole, jakby ktoś nie zauważył. No i mamy 2-2. <laughs> Takie niespodziewane emocje. Znowu Bazylinho traci niepotrzebnie tą bramkę. Myślę, że mógł temu zapobiec. Absolutnie. No i znowu schodzimy do narożnika, ale tylko na chwilę. Barca, no gdyby to bardziej ściął, mniejszym kątem, gdyby to odbił, no byłby gol na 3-2 dla FC Barsy. No chyba zapowiada nam się doliczony czas gry, chociaż jak sami widzicie, tutaj błyskawicznie może paść gol dla jednej czy drugiej strony. Także no, dosyć wyrównane spotkanie między FC Barsą a Bazylinho. Bazylinho w tej chwili przy piłce, co zrobi? No próba takiego dalekiego strzału, no ale nie udało się. Barca czujny. Jest nadal w tej chwili no, zagrożenie pod bramką Bazylinho. No gdyby to mocniej odbił Barca, no wygrałby. Kolejna dobra szansa tego gracza. No ale Bazylinho znowu niecelnie. Albo brakuje siły zawodnikom, albo właśnie precyzji. Znowu w opałach Bazylinho musi się bronić w tej chwili. No i chronić tego krótkiego rogu, bo jednak czai się na to FC Barca. No i proszę bardzo. Po bandzie 3-2 mecz wygrywa Bazylinho. Trzeci mecz pierwszej rundy, fast match, rozegra się między Pogbą a Lolkiem. No i zaczynamy. Pogba od bandy, Lolek oczywiście przeszkadza w tym, żeby ta akcja doszła do skutku. No i czekam, co zrobi Pogba. Bardzo ładnie odbił od bandy, no ale Lolek czujny w tej sytuacji. Lolek przy piłce, co zrobi? No ale Pogba wykorzystuje jego błąd w rozegraniu, no i mamy 1-0 dla Pogby. Obaj zawodnicy bardzo solidni, wydaje mi się, jeżeli chodzi o umiejętności w ball 2D. No ale Lolek wyrównuje 1-1. Jeżeli chodzi o defensywę, to myślę, że nie jest to najmocniejsza strona obu zawodników, no bo sami widzimy, co się dzieje. Lolek no, próbował po bandzie, ale Pogba dobrze się cofnął w tej chwili, wyczuł intencję Lolka. Lolek przeszkadza w tej chwili Pogbie, no i co się stanie? Co się stanie? Bardzo ładnie w krótki róg Lolek dynamicznie poszedł za Pogbą, no i Pogba już nie miał zbyt wiele do powiedzenia. Pogba, reprezentant THFC, natomiast o Lolku można powiedzieć, że gra w OP.
No i Lolek próbuje po bandzie. Jeszcze raz. Czekamy, co zrobi. Słupek. Słupek ratuje Pogbę w tej chwili. No Lolek, wydaje mi się, bardziej kontroluje to spotkanie. No ale Pogba mógł tutaj strzelić na 2-2. Jeszcze jest jedna szansa, no i znowu marnuje sytuację Pogba. No gdyby to wykorzystał, no byłoby już 2-2 i inaczej by mu się na pewno grało to spotkanie. Natomiast no Lolek może mówić tutaj o bardzo dużym szczęściu, tym bardziej, że już 3-1 wygrywa Lolek. No ale to jeszcze nie jest koniec spotkania. Jeszcze może się tutaj wiele wydarzyć. Pogba, no i Lolek wykorzystuje znowu jego błąd i formalność 4-1. 15 sekund, no być może jeszcze powiększy stan posiadania Lolek, no ale popełnia błąd 4-2. Zmniejsza rozmiary porażki Pogba. No i Lolek no już może powoli witać się w następnej rundzie fast match. Czy coś jeszcze zrobi? Tak jest, już zrezygnowany Pogba daje sobie strzelić piątego gola. No i takim wynikiem właśnie zakończy się ten mecz. 5-2 wygrywa Lolek w starciu z Pogbą. Przed nami kolejny pojedynek, fast match. Tym razem NTHX zagra z Sharkiem. No jeżeli chodzi o NTHX-a, no to ptaszki ćwierkają, że to jest dawny skunt. Ile w tym prawdy do końca, tego tak naprawdę nie wiem, wie sam zainteresowany. No a bardzo szybko Shark strzela na 1-0. No niespodziewanie tutaj NTHX dał sobie strzelić tego gola dosyć łatwo, trzeba przyznać. No i zobaczymy, co się stanie dalej. Shark, no wydaje się, że on jest bardziej tutaj w formie. Ale NTHX ma jeszcze bardzo dużo czasu na to, żeby wyrównać stan meczu, żeby zrobić coś więcej, dodać jakąś wartość do swojej gry, no i wyrównać przynajmniej, no ale później liczyć na jakieś szczęście, albo na odwrót, liczyć na szczęście i później strzelić pewnie gola.
No w tej chwili takiej dużo nieporadnej dosyć gry. No i mamy znowu NTHX przy piłce. No nie wiadomo za bardzo, co on chciał zrobić, a Shark wykorzystuje jego błąd. Tak jest, na raty strzela na 2-0. No, NTHX w ciężkiej sytuacji. No i być może za chwilę będzie musiał opuścić turniej. Shark przy piłce. No i coś czuję, że wisi w powietrzu trzecia bramka. NTHX no mógł to bardziej precyzyjnie uderzyć. Myślę, że to była szansa nawet na gola z tamtej pozycji, żeby strzelić precyzyjnie, no ale sam się zarzekał też przed turniejem, że nie jest w formie, że dopiero będzie ją odbudowywał po dosyć sporej przerwie w graniu. NTHX. No może jeszcze nie, niestety, już Shark strzela 3-0, klasyczny hat-trick w wykonaniu Sharka, natomiast
Let's take a trip to examine this common basis of life, a voyage to investigate the molecular machinery at the heart of life on Earth.
no przy okazji zachowuje czyste konto, bo NTHX no nie potrafi go pokonać w tym spotkaniu. Tutaj już się nic nie wydarzy. 3-0 wygrywa Shark z NTHX-em. Przyszedł czas i na moje spotkanie z Matkiem Pro w Fast Match. MatekPro historyczny, pierwszy zwycięzca Fast Match pierwszej edycji. Dlatego no, trzeba będzie dzisiaj na niego uważać. No ale proszę bardzo, wykorzystuję jego błąd. Chyba zdezorientowany trochę, że na czacie coś tam się dzieje, a nie powinno w czasie spotkania. No i no, wykorzystałem tą sytuację. No i będę starał się teraz no, trochę defensywniej podejść do tego. Ciekawostka. W tym meczu zmierzyli się najstarszy i najmłodszy zawodnik tego turnieju. MatekPro, z tego co deklaruje na forum, ma 11 lat, ja natomiast mam 23. W listopadzie natomiast no już pęknie 24, także no życzę sobie życzenie urodzinowe. <laughs> No ale powracając do meczu, MatekPro no, będzie starał się teraz na pewno mnie tutaj pokonać jakimiś sztuczkami. No ja trochę taki dosyć Zdezorientowany, no, brakowało mi takiego trybu meczowego, można powiedzieć. No jednak jak ktoś nie gra już tam dobre pół godziny, czy też 40 minut, no to potrafi trochę popsuć sytuację, no ale już staram się trochę po bandzie tutaj też oszukać MatekPro, no on też wie. On też wie, że każda strata bramki właściwie już wykluczy go z turnieju. No i słupek mnie uratował w tej sytuacji. Jeszcze daleki strzał, no ale on był jednak za słaby i chyba mocniejszy być nie mógł. Co zrobię ja, co zrobi MatekPro? No Matek w ciężkiej sytuacji nie potrafi za bardzo tutaj ani z góry, ani z dołu. No może z daleka też nie za bardzo. Jeszcze jedno uderzenie z daleka. Jest chyba zbyt tak pasywnie, zbyt na łatwiznę chciał pójść MatekPro w tych akcjach, no i odpada z turnieju. Ja wygrywam 1-0. Powoli wkraczamy w decydującą fazę rozgrywek. Na początek mecz o udział w finałach Fast Match, czwartej edycji Fast Match organizowanej przez PLB. No i zobaczymy, czy Dawid Villa, czy Bazylinho zagrają o medale. Bazylinho w tej chwili przy piłce. Dawid Villa odpowiada, oddaje w zasadzie za darmo tą piłkę. No i Bazylinho będzie tutaj próbuje takim mocnym uderzeniem z bandy strzelić, no ale na razie ta sztuczka mu zdecydowanie nie wychodzi. Może Dawid Villa pokaże, jak to się robi, ale nie, on sobie spokojnie będzie czekał na błąd Bazylinho, na jakieś niepotrzebne wyjście. No i Bazylinho spokojnie, cierpliwie wyczekał na ten strzał. No i Bazylinho w tej chwili znowu przy piłce, no ale na razie niewiele wynika z tych akcji, ani jednego, ani drugiego. Tutaj no nie możemy na razie pochwalić za bramki. Dawid Villa. No dobry pomysł, ale Bazylinho absolutnie ma wszystko pod kontrolą. Chociaż przez chwilę to wyglądało, jakby mu lagnęło i Już stracił kontrolę, ale wszystko było dobrze. Dawid Villa trochę zbliżył się do Bazylinho. Oczywiście pod względem fizycznym, no ale fizycznym w sensie <laughs> na boisku. No nie brnijmy już w ten temat. Dawid Villa znowu po bandzie jednej, drugiej, trzeciej, no ale Bazylinho uparcie przy bramce, dosyć defensywnie. No myślę, że z respektem podszedł po prostu do Dawida Villi, który no jednak cieszy się dużą renomą, dużą popularnością. No ale Bazylinho to też jest przecież znany zawodnik, no już po tym turnieju, gdzie ogląda go YouTube, na pewno będzie jeszcze bardziej rozpoznawalny. Dawid Villa. No w tej chwili to on bardziej się broni. Stara się ciągle mniej więcej w ten sam sposób to zrobić, czyli raz po bandzie, drugi, trzeci, no i zakończyć to strzałem, no ale na razie Bazylinho wcale nie daje się nabrać na to. Bazylinho, kolejna próba, no ale to jest wszystko takie niedokończone, tak jakby brakuje tego ostatniego uderzenia. Bazylinho, no teraz wyglądało to całkiem przyzwoicie, słupek, chociaż no bardziej jego zewnętrzna część, także jeszcze tam naprawdę sporo brakowało, no ale proszę, wykorzystuje wyjście Dawida Villi, no i mamy Bazylinho w finałach Fast Match. Oto mamy pierwszy mecz o finał. Ten, kto przegra, zakończy turniej z niczym właściwie. Natomiast ten, kto wygra, oczywiście zagra w wielkim finale i będzie miał co najmniej srebrny medal. Mecz odbywa się między Lolkiem a Sharkiem. Faworyci, no ciężko powiedzieć. Shark wygrał 3-0. Lolek 5-2. Jeśli się nie mylę. Tak więc stosunek bramek plus 3, tak samo. Shark w tej chwili w tym turnieju do tej pory czyste konto, no ale w tej chwili kończy się ta seria. Lolek prowadzi 1-0. No właściwie Shark sam sobie strzelił w sytuacji bez wyjścia bramki. Lolek w tej chwili no bardzo blisko drugiego gola. Strzela no na dwie raty, właściwie trzy. Ale w końcu jest 2-0. No wywołało to Rozbawienie publiczności. Jeszcze Lolek. No w tej chwili Shark no nie przypomina tego Sharka z pierwszego meczu, z pierwszej rundy. Tak jakby no już się zadowolił tym, co jest, że wygrał jeden mecz. No i do pierwszej minuty 3-0, no to jest właściwie knockout. Będzie bardzo ciężko się z tego podnieść Sharkowi. Ale może coś wymyśli. No, strzelił jednak 3 gole. Ale przeciwnik był jednak niższej rangi niż w tej chwili staje naprzeciwko niego. No i 4-0. No tego to nie powiem, <laughs> jednak nie. Ależ było blisko. No ale akurat absolutnie ta akcja nie decydowała o niczym. 20 sekund do końca. No Shark jeszcze może powalczyć o bramkę honorową, żeby godnie się pożegnać z tym turniejem. Żeby jeszcze raz wpisać się na listę strzelców, no ale chyba mu to nie wyjdzie. Prędzej Lolek jeszcze strzeli czwartego gola. Natomiast no jednak nie, zakończy się ten mecz wynikiem 3-0. Lolek w finale, Shark odchodzi z niczym. Drugi z meczów o finał. Maniek, czyli ja, zmierzą się z Bazylinho. Drugi mecz o finał natomiast różni się on tym od poprzedniego, że przegrany zdobywa brązowy medal, natomiast no, wygrany zagra w finale i to akurat jest niezmienne. No w tej chwili jestem przy piłce, no, postaram się jakoś spokojnie zacząć to spotkanie, no ale bardzo źle zacząłem, właściwie takie bezsensowne oddanie piłki. No ale tak naprawdę chciałem zrobić zupełnie coś innego. No i znowu będę próbował jakoś tam zaskoczyć tego Bazylinho. Trzeba spróbować różnych możliwości. Nie udało się pod kątem prostym po bandzie tego uderzyć, no to postaramy się coś innego. Bazylinho, no właściwie jak przykuty do bramki. No i będzie ciężko znaleźć na niego sposób. Tymczasem on strzela na moją bramkę Bazylinho, ale wybroniłem to jakimś cudem. No i wracam na własną połowę. Zobaczymy.
Czy może jednak bardziej po długim rogu, no ale nie da rady. Jak nie ma sposobu na Bazylinho, to nie ma. No też brakuje mi trochę celności tutaj, jak widać. Takiej precyzji uderzenia, która zmiotłaby Bazylinho z powierzchni boiska. No, w piłce nożnej, tak jak i w ball 2D, czy też ball 2D, jak to mówimy w Polsce, liczy się to, co w sieci. No a na razie w sieci nie ma nic, no i będziemy mieli doliczony czas gry. Bazylinho, no dobry pomysł, natomiast no, delikatnie za słabo. Jeszcze po słupku, no i miałem bardzo dużo szczęścia w tej sytuacji. Będę musiał się jakoś zemścić. Raz po bandzie, drugi raz. No i proszę, ajejku, gdybym bliżej podszedł szybciej. Wygrałbym po prostu to spotkanie, no ale nie da się mieć wszystkiego. Bazylinho w tej chwili przy piłce. No staram się już tak trochę bardziej agresywnie podejść do swojego przeciwnika. Bazylinho znowu przy piłce, znowu przy bramce, przepraszam. Natomiast no, ja tutaj więcej posiadania piłki na pewno mam. No ale niewiele z tego wynika naprawdę. Głową muru nie przebijesz, bracie. No i proszę bardzo. Jeden malutki błąd i Bazylinho wygrywa 1-0. Wielki finał czwartej edycji Fast Match. Lolek zmierzy się z Bazylinho. Obaj, no myślę, zasłużenie znaleźli się w finale tej edycji tego turnieju. No i zobaczymy, kto jest najlepszy. Myślę, że no tutaj Bazylinho bardziej defensywna gra, natomiast Lolek ofensywa. No to charakteryzuje tych zawodników. Takie zderzenie wody z ogniem. Zobaczymy w takim razie, co wygra, co jest bardziej opłacalne. Bazylinho ładnie się uwolnił tutaj od Lolka, no ale dalej już oddał piłkę w zasadzie za free. Lolek. No on potrafi strzelać bramki, udowodnił to już w tym turnieju. Do tej pory ma najwięcej strzelonych.
No ale Bazylinho no już zasłynął z bardzo dobrej, konsekwentnej gry obronnej. No i proszę bardzo, jeden w zasadzie taki zdecydowany ruch, no i mamy 1-0. Bazylinho prowadzi w finale Fast Match 4. No Lolek musi to odrobić, pozostało mu 50 sekund. No cóż to się dzieje? <laughs> Lolek w tej chwili no czeka na jakiś błąd Bazylinho, ale będzie bardzo ciężko. No, próbował tutaj po bandzie jakimś takim dalekim strzałem, do którego już nie zdążyłby wrócić Bazylinho, no ale to jest absolutnie ciężkie do wykonania. Może teraz, może jakoś od słupka odbije tą piłkę, no niestety 20 sekund na to, żeby wyrównać, żeby jeszcze pojawił się overtime tam na górze. Ale chyba to już jest koniec, chyba Bazylinho zdobywa złoty medal. Tak jest, to już się staje faktem. Lolek nie strzela bramki. Bazylinho, man of the match oczywiście w wygranym finału. Wielkie gratulacje dla Bazylinho, również dla Lolka i pozostałych, że wzięli udział w turnieju. Bardzo ciekawe mecze, niezły poziom. Dziękuję za uwagę. To byłem ja, Maniek. Cześć.